Siemanko, z tej strony Mati i dzisiaj ze mną jest pan Agropol Sokołowo.
Ale ci zajebie.
Matko.
Wow.
Siemanko, z tej strony Mati i dzisiaj ze mną jest pan Klugus, przywitaj się.
Witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie.
Nagrywamy to po raz drugi, ponieważ <laughs> był taki błąd, że wiecie, robiliśmy, czekaj, ja ci powiem, robiliśmy tak, ja im powiem, jak to było, bo <clears throat> robiliśmy tak, że nagrywamy, nie?
Ta, był błąd, był błąd.
Znaczy, na początku robiłem te, nie? Testy dźwięku, że wszystko się dobrze nagrywa, nie? No i dobrze było, nie? Tyle, że zapomniałem tego wyłączyć i potem weszłem do gry, myślałem, że zaczynamy nagrywać i wtedy wyłączyłem nagrywanie i nagadaliśmy się przez 25 minut na darmo. A szkoda, bo dużo tego wszystkiego na tym odcinku było, ale jeszcze raz mogę o tym wszystkim opowiedzieć, bo tam jest żaden problem.
Wszystko nagrałem, wszystko się nagrało. <laughs> Mogę wam o tym razem jeszcze powiedzieć.
Dobra, nie chce mi się czasu liczyć, lecimy na spontana, ile się nagra, tyle będzie. A więc tak, tutaj to co zrobiliśmy, to zaczęliśmy na odcinku, niestety był jeszcze z nami DN Drop, tak, on powraca do teamu, Dawid, nie smuć się, będzie wszystko dobrze.
No właśnie. No, ty nie wrócisz, nie bój się.
Bo, no, powrócił.
Za to, że mnie niesłusznie oskarżasz.
No mnie też. Przecież mi Dawid Urbana nie dadzą, nie no, Dawid Uncu będzie, koniec, nie ma.
No, unsub, unsub.
Patrz, ja już spamuję guziczkiem.
<laughs>
Unsub.
Ej, ej, ej. A tak, my tak naprawdę teraz gadamy unsub, nie? A tam żadnych widzów na kanale nie ma, nie? Jaka beka była.
<laughs>
<laughs> Wszyscy mu unsuby dawają. Ale beka cisz. Tak oczywiście tego nie róbcie, nie? Możecie mu suby tam dawać.
Komu?
No Dawidowi, no.
Boże broń!
Wiesz. <laughs> Temu Salejukowi dawajcie.
<laughs> Dobra, a więc zaczniemy od tych spraw, które zaczęliśmy.
Dzień dobry. Witam was farming.
Zaczniemy... A, cicho, cicho, cicho. A zaczniemy od tych spraw, których zaczęliśmy wtedy, ale teraz po raz drugi, także już teraz wiem mniej więcej o co gadać, także już wiem, co będzie na pierwsze miejsce, także...
Ja też wiem, ja też wiem.
Będzie konkursik, ludziska. Za to, że wybiło mi te 6000 subskrypcji, za co bardzo dziękuję. Postanowiłem zorganizować konkurs, ale to też w ramach tego, że nie było filmu tydzień temu, ale jakoś tam było. Po prostu z powodów prywatnych.
Oczywiście tam sprawy tych właśnie. No.
Powody prywatne nie mogłem po prostu, no, niestety. No i teraz są promocje, ja tam trochę z Klugusiem żeśmy przepili, na browarki żeśmy powydawali, nie? Ogólnie.
Cicho, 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 cicho.
No jeszcze dwie flaszki u mnie są, jak coś, no. No i...
No wiesz, wpadnę tam na ferie.
No. <clears throat> No i tak, w konkursie. No to zacznę może od konkursu, bo to będzie najszybciej powiedzieć, żeby już mieć z głowy. No i tak, nagrody na końcu. Nagród nie będzie w opisie, także tam nie patrzcie nawet. Na nagrody trzeba niestety się doczekać na filmie.
No.
No i tak.
To będzie...
Do wygrania są bardzo fajne nagrody, ale zaczniemy od tego, co jest wymagane. A więc po pierwsze platforma Steam. Bez tego gry nie otrzymacie, ponieważ gry będę rozdawał po prostu jako prezent dla przyjaciela na Steamie. Po prostu tak, w takim to zrobię trybie, tak? Dodamy się do przyjaciół. Już tyle wam będzie dobrego, że będziecie mieli mieć znajomych. No i ten, pousuwam tam niektórych ludzi, którzy się do mnie nie odzywają, pousuwam. Nie chcą mi dać kart podarunkowych, to nie ma, unsub nie ma, nie będziecie u mnie w kontaktach, nie? No i dodam was wtedy ja i wtedy wam przekażę grę. A jaka to gra, to się przekona się za chwilę. Teraz co trzeba zrobić, żeby wygrać? Nie ma nic takiego, znaczy nie będzie to, nie ma tak łatwo.
Nie będzie to na pewno łatwe, tyle wam powiem. Nie będzie to łatwe.
Bo nie ma tego czegoś takiego, co się nazywa biorę udział. Tego czegoś tutaj nie będzie. Ponieważ to jest niezbyt po prostu poręcznie jest później nagrody tak fair rozdawać, dlatego też trzeba.
Właśnie.
Co trzeba zrobić? <laughs> Trzeba zrobić jakiś film związany ze mną. Może to być funny moment, może to być
Zwykły film jakiś.
zwykły film, jakiś miks filmów.
No.
Oczywiście mam na nich być ja, na pewno możecie z mojego kanału, z moich filmów korzystać. Czy możecie korzystać z filmów Rokalaceza czy Dawida, bo oni tam mają kilka ujęć ze mną. Jeżeli chcecie, to się ich zapytajcie, bo ja tam daję zgodę tylko na swoje filmy, na ich filmy nie daję. A jeżeli będziecie używać ich filmów bez ich zgody, ja się dowiem, bo ja tam z nimi kontakt mam. I jeżeli będziecie używać ich filmów bez ich zgody, oczywiście najlepiej to zaraz, no właśnie, nie będzie dyskwalifikacja, ale żeby was nie zrobili w lolo, nie?
O, zaraz unsub, dziękuję, do widzenia.
To po prostu napiszcie jakąś kartkę, czy coś, zróbcie screena tego, jak wam pozwalają. Po prostu napiszcie do nich wiadomość, na przykład tam, hej, mogę użyć twoich filmów na konkurs Matiego. On napisze tak albo nie, jeżeli napisze tak, to zróbcie screena, jeżeli nie, no to trudno nie używać, tak. Zróbcie...
Dam wam taki bardzo fajny program w opisie tam Mati da, nie? Wystarczy tylko nacisnąć Ctrl Shift i S, tak się nie mylę. I tak oznaczy tylko to, co chcecie mieć, nie?
A to nie wiem, to...
Wiecie, tak?
Nie wiem, dobra, no i teraz...
Tak wam już to uproszczę.
No i teraz przejdziemy może do tego, jak będziemy oceniać filmy, bo to jest chyba najważniejsze. A więc, ocenianie filmów. Jest to tak. Za jakość. Jakość może być w trybie. Najlepiej, żeby była w HD, ja tam Full HD nie wymagam, ale żeby też nie była zbyt gorsza. No jeżeli ktoś nie da rady, bo ma słabszy komputer, no to trudno. No to nie da rady, no to niech zrobi tyle, ile może, jeżeli chce.
Każdy orze jak może.
No.
Kurde.
No i niech tam zrobi jak może, nie? Tylko żeby to nie wyglądało tak jak teraz, o. Bo teraz widzicie pewnie taki malutki filmik, dookoła czarny ekran. No i co z tego? Film jest, jak widzicie, w HD, a dookoła są takie czarne paseczki, a taki malutki ekran. Takich filmów nie będę przyjmował, znaczy będę przyjmował, ale będą miały strasznie niskie oceny. No bo choćby nie wiem, no, nie no, choćby nie wiem jak był fajny, a taki mały, taki brzydki ekran, no to niestety nie ma szans, tego się nawet oglądać nie da, bo tam nic nie widać za bardzo nie będzie.
Nie no, chyba nie będzie w ogóle tak przyjmować.
Dlatego też dbajcie o to.
No.
Moje filmy są w HD, także nie powinniście mieć z tym problemu.
Dobra, to już obgadane, idziemy dalej, kurde, jak tu ciepło, no. Dwa odcinki pod rząd i już jest tak ciepło, komputer tak dużo grzeje.
To może teraz ja, co? Może teraz ja.
No to ci powiem tylko za co. Masz, powiedz teraz o synchronizacji do muzyki, powiedz.
Właśnie. Filmy muszą być tam zrobione pod jaką nutą chcecie, może to być disco polo, jakieś tam, nie wiem, techno, jakieś duperele, nie srele. Ale musi być przejście, na przykład jak jest jakieś coś tam basowe albo coś, to robicie przejście, nie tak na przykład jak ma Agropol Sokołowo w filmie, on ma naprawdę zajebiste filmy, polecam. Co tam jeszcze chciałem ci powiedzieć, nie przyjmujemy powiedzmy takich filmów, które są nagrane monitor kamerą, nie? W ogóle zaraz dyskwalifikacja, dziękuję, dobranoc, nie będę nawet na takie coś patrzył. Znaczy Mati, bo ja nie wiem, czy mi da. Filmy tam będą oceniane, wiecie, tak za takie duperele typu jakość, nie, tak to Mati mówił. Tam do tych piosenek, nie wiecie, tak na przykład Mati miał specjala nagranego, nie, na 5000, 6, nie wiem, jakoś tak.
No. Na rok na YouTubie miałem.
Dobra, 3 5 <laughs> czy 6 tysięcy subskrypcji, ale namieszałem, matko boska. Co tam jeszcze mogłem powiedzieć?
6000 już mam.
No, za to oczywiście dziękujemy, nie? Gdzie nas chcecie oglądać. Co tam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, teraz ty mów, bo zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
Dobra, ale oczywiście im lepsze teksty, im lepsze momenty wytniecie, no to też tym lepsze dostaniecie ten, nie? Noty, oceny, tak.
Oceny.
No i też jeszcze będzie taka sprawa, że czekaj, o coś tu miałem mówić, czekaj, aha, za jakość montażu, czyli ja już jestem mniej więcej doświadczony w tych sprawach montażu, dlatego też mogę stwierdzić, czy osoba przy filmie siedziała 4 godziny, czy osoba siedziała 10 minut, także ja to rozpoznam, dlatego też filmy, które będą robione bardziej dokładniej, z większą jakością, większą precyzją, bardziej zgranym muzyki i tak dalej, tym wszystkim, no to wiadomo, oczywiście wyższe oceny. No i jeszcze co?
Skala oceniania może.
Skala oceniania jest oczywiście od 0 do 10. Myślę, że wyniki to podamy tylko trzech pierwszych osób, a jeżeli ktoś by chciał doznać swoich wyników, bo tam nie chcę później, wiesz, także ostatnie miejsce będę tam, co wiesz, nie chcę ich tak wszystkich wymienić, bo ten, nie? Ewentualnie top 10 może wymienimy, albo top 3, albo 5, top 5, nie? I ten, no i oczywiście filmy trzeba wysłać, nie ma tak łatwo, trzeba wysłać na e-mail, który się tu gdzieś wyświetli dla przypomnienia, to chyba będzie Mati Konkurs, albo Mati Konkurs, albo Mati XXL99 konkurs, @gmail.com.
Prawy, lewy, dolny róg, wszędzie. Będzie mrygał.
No i tam wysyłacie właśnie te swoje prace. Macie tam oczywiście napisać tam witam, na przykład coś tam, ja przesyłam link do mojego filmu na konkurs. Temat musi być konkurs drukowany, ponieważ ja sobie włączę film na Gmailu, dlatego też musicie tam dobrze to zrobić.
Jaki film?
Nie film, tylko ten filtr na Gmailu sobie włączę, żeby widzieć tylko wiadomości typu konkurs, nic więcej. No i jeżeli chodzi o to, jak się zgłosić i tak dalej, no to chyba wszystko.
No i teraz może przejdziemy do nagród, czy też może do nagród.
Do nagród.
A więc tak, z miejsca trójki, a więc jest to gra Euro Truck Simulator 2, plus być może nagranie ze mną, jeżeli...
Zacznijmy od trójki.
Oczywiście z gry Euro Truck Simulator 2 w trybie multiplayer, może jakiś konwoik. Jeżeli osoba będzie w miarę ogarnięta, nie będzie mieć pisków mikrofonu, ani mama tam nie będzie tłukła kotletów schabowych na obiad, nie? <laughs> No i co tam jeszcze? Ja tam jeszcze mogę powiedzieć, co? Drugie miejsce. Też to jest gra Euro Truck Simulator 2 plus nagranie ze mną. No ewentualnie może jeszcze w międzyczasie dokupię tam jakieś DLC na Paint Joby czy coś. To właśnie też będzie.
No właśnie.
Jeszcze się nad tym zastanawiam. No i pierwsze miejsce jest to Euro Truck Simulator 2 plus DLC Going East, czyli ekspansja Polski, jeżeli ktoś się nie orientuje. No i oczywiście nagranie ze mną konwoju, jeżeli oczywiście poniższe warunki będą spełnione.
Nie no, ej, no bez przesady, bez konwoju może te pierwsze miejsce to nie będzie występ w let's play, oczywiście jak to będzie jakieś ogarnięte dziecko.
No jeżeli niestety będzie nie ogar jakieś...
Albo jakiś dorosły człowiek typu ja, Mati czy ktoś tam, nie. To wiesz, już jak szaleć to szaleć.
No. <laughs> Drzwi rozwalić, deskę wstawić.
<laughs>
<laughs> Dobra, to ja usiadłem na gospodarkę, no i co tam jeszcze możemy powiedzieć? Sprawę filmową chyba załatwiliśmy dotyczącą konkursu. Przypominam, platforma Steam wymagana. Patrzcie.
Link w opisie do tego programu.
No, patrzcie, jak obroty szarpią. Ech. Dobra. No i jeżeli robicie ten film, to najlepiej, żebyście jeszcze to potem przysłali tam jako screeny, to, że macie zezwolenie od twórców. Ja się ich potem spytam, czy na pewno macie, ale ogólnie tak też, nie? Zobaczymy. Co tam jeszcze?
Co?
Konkurs może wziąć każdy, nawet ludzie z mojego teamu. Ludzie z mojego teamu będą mieć ostrzejsze te kryteria, dlatego że ich znam. No i tak dalej. Losowanie to nie będzie, bo losowania tam za bardzo nie chcę się bawić w losowanki, ale ogólnie tak normalnie to mogę.
Zaraz, czekaj.
No i bo po prostu lepiej mi będzie wyłonić w skali punktacji, kto zdobył najwięcej punktów, niż tak losować, bo potem losowanie to znowu jest a idź, idź, unsub, bo ten nie wygrałem. To tak nie może być, musicie się postarać tym razem. Myślę, że nagrody się wam podobają. Miał być Farming Simulator, tyle że ten, no Farming, musimy trochę poczekać, już nawet nie wiem, czy jest promocja na Farming Simulator, jeżeli jest, no to może się zrobi kiedy indziej konkurs na Farminga, nie, i tak dalej. Będą też konkursy oczywiście na inne gry i tak dalej. No i teraz co? Teraz po konkursie chyba możemy przejść do odcinka, czyli do tego, co... Do pytania, które zostało dodane w ostatnim odcinku, czyli pytanie dotyczące, już wam pokazuję, Klugus, jesteś tam?
Knogus. Czyli on teraz jest na ZW, czyli wam tego nie pokażę, chociaż możecie się już domyślać, o co chodzi. No ale to wam za chwilkę pokażę. Nie, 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 nie będę na to wchodził, nie, nie, nie. No to w takim razie możemy powiedzieć o. Ostatnio w komentarzach ludzie się mnie pytają, jak się nazywa serwer i gdzie on jest. No to żebyście się już mnie nie pytali. Serwer jest, wchodzicie w tryb wieloosobowy, w Niemcy, a następnie szukacie gry o nazwie MatiXxl99 ze spacją. No i wow, fajnie, znaleźliście grę, możecie się pochwalić znajomemu, patrzcie, znalazłem grę Matiego. Ale jak wam to podałem kiedyś, to kilka osób się zaczęło pytać o hasło. No to słuchajcie, ja wam hasła nie podam, dlaczego? Po co jest hasło? Pomyślcie tak na logikę. Żeby zabezpieczyć się przed kimś. Ja wiem, żebyście byli fajni, żebyście chcieli grać, nagrywać i tak dalej. Ale no, trzeba mieć ogarniętych ludzi na let's playa, trzeba też mieć zaufanych ludzi. Bo na przykład jakbym wam podał hasło, no to co chwila bym miał ścinki, bo byście się synchronizowali z serwerem i miałbym, wiecie, stałbym, bo byłaby synchronizacja, znowu bym wszedł i tak dalej. No i to by był problem, nie? Po drugie, byłoby pewnie kilka takich osób, które chciałyby tutaj porozwalać tą mapkę, porozwalać to wszystko i... No i niestety ja na to nie mogę na to zezwolić, dopuścić do tego, no i po prostu tego nie ma. Niestety, nie będzie podane hasło, ewentualnie hasło będzie zdejmowane, jeżeli będziemy robić jakieś let's playe z widzami. Ale to podczas wakacji, bo teraz czasu nie mam, ponieważ zbliżają się egzaminy i niestety moja aktywność będzie, postaram się jeden film na tydzień, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Teraz w nagrodę za to, że w tamtym tygodniu nie było filmu, nagram jeszcze z dwóch innych gier, albo z jednej nawet gry. I myślę, że wam się spodoba, ponieważ zresztą sami zobaczycie. Ten film będzie dzisiaj wieczorem albo jutro, jeżeli dzisiaj wieczorem, to w sobotę będziecie mieć filmik z kolejnej gry, a jeżeli w sobotę, no to w sobotę wieczorem albo w niedzielę będziecie mieć kolejny filmik z właśnie tej specjalnej gry. U mnie jest śnieg, dlatego też ta gra jest w tym temacie. Jeżeli nie wierzycie, macie tutaj screenka ze śniegu. Dobra, wszystko jest pięknie. No i co tam jeszcze mogę powiedzieć? Ktoś mi coś pisze, ale no, siedzę na TeamSpeaku Czesia. Mam nadzieję, że tutaj uda nam się dobić ten jakiś tam funkcji, żebym miał jakieś lepsze funkcje, żebym ten, bo wiele z was tutaj przychodzi, chce mieć kanał, ale nie ma nikogo z administracji, no to nie wiem, postaram się może o jakiegoś moderatora, żebym mógł wam dawać te kanały i tak dalej, jakieś takie funkcje ogólne. No, bardzo oczywiście też dziękuję właścicielowi tego TeamSpeaka za utworzenie mi kanału specjalnego, mojego kanału na tym TeamSpeaku. Tam kanał youtubera, jak sobie wejdziecie na ten TeamSpeak, to zobaczycie, tam na samej górze jest właśnie ten TeamSpeak.
Aha. Fajny dach. Powiem szczerze, fajny dach. Cygany przyszły, szyby rozmontowały. No i Klugusa ukradli, no. Ja chciałem z nim pogadać, bo tutaj miał coś fajnego Klugus wam pokazać, no. Wiecie co? Czekaj, co ja to wam jeszcze mogę powiedzieć? No to zanim Kluguś wróci, to wam jeszcze może opowiem moją przygodę z kładem, jaka była. Bo ja to mam u siebie, wiadomo, gospodarkę, kładzika, już zaspanuję, że mam radianta, czyli takie światełko, co tak mruga dookoła, nie? No i... <clears throat> No i kładzik fajnie sobie radzi, jak ma łańcuchy, pług ma z przodu lemierz, czasami ma piaskarkę, także on sobie tam fajnie radzi w zimę, zawsze jest pomocny. Nawet ma dwukołówkę, która podchodzi też pod 30, także tutaj dość nawet w miarę jest, tak? Nie? I co tam jeszcze? No i powiem wam, jaka była przygoda. To było chyba 2 dni temu, tak sobie myślę, przychodzę ze szkoły, jest taki mróz, tak nie wiem, minus 10. No i sobie myślę, jeszcze nie było wtedy aż tak zimno, może nie minus 10, ale gdzieś tam, bo w nocy później było minus 10, także wiecie, zbierało się na to minus 10, także sobie myślę, może sobie pójdę odpalić kłada, schowam go gdzieś tam do obory, żeby tak na zewnątrz nie stał. Znaczy on stoi pod ukryciem, ale jest dookoła odsłonięty, bo to jest tak pod balkonem taki tarasik mamy i tam właśnie on tam sobie stoi. No i tam troszeczkę zimno jest, tam nie ma ścian, także tam ciepło też nie jest, no to... No i sobie myślę, ach dobra, nie chce mi się, idę sobie pograć z kolegami. Przyszłem tutaj, no właśnie, graliśmy tutaj z Bartoszem, pozdrawiam oczywiście Bartosza. Graliśmy sobie tutaj na tym właśnie serwerze, na tym save'ie. No ale na następnego dnia, nie? Przychodzę, myślę, dobra, dzisiaj już trzeba go schować. No ale faktycznie przymroziło. Podchodzę, przekręcam kluczyk, hamulec, nie? Próbuję odpalić. Kręci rozrusznikiem, kręci, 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 w końcu zaskoczył, ale podchodził tak ze 2 minuty i znaczy nawet nie 2 minuty, kilka sekund, nie wiem, dosłownie może pół, 5, 30 sekund, no i zgasł. A jak próbowałem dać gazu, no to też gasł, ponieważ było zimno i te inne sprawy, wiadomo, tam ciężko było odpalić i tak dalej. No ale dobra. No już taki smutny, myślę, że już szkoda, nie będę mógł tę zimę używać, niestety. No ale na zajutrz dzień przychodzę znowu ze szkoły, to właśnie było dzisiaj, także w piątek właśnie, dzisiaj. Poszedłem, patrzę, słoneczko świeci, może już coś w tym silniku będzie lepiej, może coś tam odmarzło, nie? Już jakoś zaskoczy ten silnik. No i wchodzę, no i się nie myliłem, no i odpalam go, za pierwszym razem zaskoczył, nie trzeba było nawet ani trochę kręcić rozrusznikiem, tylko wcisnąłem, to już był gotowy do akcji. Przyczepkę zostawiłem, bo przyczepka mi w zimę niepotrzebna, bo tam piaskarka i pług jest, no to wiecie, niepotrzebna. No i jedziemy sobie, próbuję wyjechać z tego tam i musiałem zajechać po prostu pod górkę w takie jedno miejsce, a że mieszkam na terenie górzystym, no to górki są strome, śniegu dużo, no i po pierwszym zetknięciu śniegiem koła w miejscu, no i się ślizgają. What the fuck?
No dobra. No to wziąłem łopatę, odśnieżyłem całą drogę. W miarę jako tak się udało. O, Klugus wrócił, ale to za...
Powtarzasz się i jestem.
No wiem, że się powtarzam, ale to dlatego, że oni tego nie słyszeli na poprzednim nagraniu, bo tego nagrania nie ma. No i tak se gram. Ja nie gram, tylko jadę. No i dobra, odśnieżyłem tą drogę, próbuję wyjechać, nic. No to co by tutaj zrobić? Zrobiłem takie dwa ślady, takie aż do ziemi przebiłem się przez śnieg, żeby wiecie, żeby już miał co chwycić tymi...
Kład przyczepność złapał.
Żeby właśnie, żeby złapał przyczepność, żeby już się miał chwycić tego podłoża i pójść jak czołg. No ale... No i wtedy już jakoś poszedł, no ale potem zaczął się lód, już tego lodu rozbić nie mogłem, bo przymarznął dość porządnie. No to chociaż kilofem mogłem, ale co tam będzie po kilof latał. No to dawaj, bo teraz mam z przodu na 30 tuza zamontowanego przedniego na pług, no to też po prostu miałem obciążniki wolne przednie, nie, naprzód. No i <laughs> no i kurde no.
No jebać biedę.
No nie no, aż tak źle to nie było.
<laughs>
No i wziąłem i położyłem na te tylne orurowanie odkłada. No i poszedł jak kuna, no i spokojnie wjechałem do garażu, no i zamknąłem drzwiczki i teraz sobie tam stoi w takim, można powiedzieć, w temperaturze troszeczkę niższej niż w pokoju. Myślę, że tam na pewno tam nie będzie na minusie. Myślę, że tam będzie gdzieś koło 2, 3, nawet może 0 stopni tam będzie, także ten silnik jest teraz w miarę bezpieczny i można go w każdej chwili odpalić. No i teraz tak. Moja przygoda opowiedziana, myślę, że wam się podobało. Też, no musiałem was też trochę zająć, no bo Klugus uciekł. No i teraz Klugus, pamiętasz to w ostatnim odcinku?
Teraz Klugus coś powie.
Pamiętasz jakieś, jakie pytanie mówiłeś w ostatnim odcinku?
Kurwa. Chwila.
No.
Chwila, czekaj chwila.
No. Znowu? Ach, Klugus, Klugus. Poczekamy. 2 minuty. Dobra. To skoro on na 2 minuty zerwu, no to ja chyba, chociaż coś wam mogę jeszcze odpowiedzieć? Właśnie, teraz mam dylemat, bo przeceny są i nie wiem...
Dobra, jestem.
A, dobra, to jak już jesteś tam, to już to o tym nie będę opowiadał, kiedy indziej się o tym powiem. No to pamiętasz, w ostatnim odcinku zadałeś pytanie.
Tak.
Tak?
Pytanie odnośnie takie pewnego czegoś na ścianie. Jest to oczywiście takie coś, które się nazywa, nie wiem jak tam fachowo, ale u mnie na to się mówi myjka, drapaczka. <laughs> Drapaczka. No takie coś do mycia i drapania krów, nie?
No.
Oczywiście znalazłem jeden bardzo fajny komentarz, naprawdę. Bardzo mnie wzruszył, aż do łez, nie? Był to Komentarz pewnego Dawida. I brzmiał on tak. A w ogóle co ja wam go będę czytał. Wyświetli się gdzieś tam na monitor, na filmiku, nie? I przeczytajcie sobie.
No.
Po prostu rozwalił mnie do łez. Rozwalił mi uczucia.
No.
Tylko tyle powiem.
No, wiecie, my tak teraz nie będziemy za bardzo gadać, bo już jesteśmy zmęczeni trochę, bo po nagrywaniu tego drugiego odcinka już nie jest taki klimat jak przy tym pierwszym, no ale ogólnie udało się nam chyba wszystko powiedzieć. Konkurs wiadomo jest.
Bo nie lubimy się powtarzać.
Konkurs. Ile czasu ten konkurs, bo nie powiedzieliśmy, dokąd mogą wysłać.
Aha, już wiem jeszcze. No, ja myślę, że do 19, nie?
Czyli czekać dzisiaj czwarty, dobra, to dopiero będzie chyba po Wigilii będzie rozdanie. Bo będziemy musieli, wiesz, przeglądać kilka tych filmów, myślę, że przynajmniej tych 20 filmów się uzbiera. A może nawet więcej, bo przecież myślę, że każdy chce Eurotrucka przecież, nie? Jeszcze nagrać ze mną, tylko żeby to nie było na takiej podstawie, że wiesz, na haha, nagram z Mati, to będę miał 100 subów, ja tam nic nie gwarantuję.
Za free, nie?
Do polecanych też oczywiście nie dodam, bo do polecanych dodaję ludzi, z którymi mam minimum, muszę mieć tam 5 czy 6 odcinków lub jeżeli są tacy już naprawdę zaufani, że wiem, że będę miał z nimi więcej niż jeden odcinek. No.
Tak jak ja. Jeszcze mi się jedno przypomniało.
No, tak. No.
Jakby ktoś umiał tam mody przerabiać do LS-a, nie? To bardzo chętnie takiego gościa przyjmiemy.
No, szukamy. Najlepiej, żeby jeszcze robił swoje, oczywiście. Wtedy gwarantujemy jeszcze miejsce w teamie i oprócz miejsca w teamie to oczywiście masę zleceń na najlepsze mody.
No.
Zwłaszcza
No, wiecie, tekstury i tak dalej.
chciałbym na Ursusa C330, ponieważ ja zawsze na niego poluję. Słuchajcie, nie wysyłajcie linków, ja wiem, że tam jest masa Ursusów już wyszła do 13. Jeszcze Minifarma na razie, zbieramy mody na Minifarma, także tam nic nie wysyłajcie.
Nie powiedziałbym, że będzie mini farma.
Będzie Minifarm, będzie. Tylko w takim serii takiego PGR-u bardziej, ale też zobaczymy, jaka mapa się uda zdobyć i modyfikacje.
O. No, można tak powiedzieć.
No to chyba tyle.
Naszych planów wam nie będziemy zdradzać.
No, to chyba tyle na ten odcinek, także my może za chwilę ochłodzę trochę to
Dobra, lepiej mi teraz powiedz, gdzie ty jesteś. Aha, u krów.
ukrów. Za chwilę może wam powiem, znaczy za chwilę może zabierzemy się do Skieregena, to się trochę ochłodzimy tymi teksturami zimnymi. No i chyba na tyle z tego odcinka, nie? Także fajny, patrz jaki to jest fajny dach, patrz, patrz, widzisz mnie?
No.
Logos.
No, widzę cię.
No to patrz, patrz na ten dach.
Widzę. Nie wchodzę tam za tobą.
O, mnie w ogóle się ściąłeś, ale dobra. To już jest ten, troszeczkę nie nasza wina. Dobra, no to co? No to był dzisiaj ze mną pan Klugus, pożegnaj się.
Do widzenia.
Oraz powinien wejść Rocklarce, ale niestety zrezygnował, bo już mu się drugi raz z nami nie chciało nagrywać, ale oficjalnie do teamu został ponownie przyjęty. No i Chyba to tyle na ten odcinek.
Bardzo serdecznie go pozdrawiamy.
Jakby jakieś mielibyście pytania, to piszcie po prostu, zobaczcie, wejdźcie na mój kanał, nie bądźcie tacy leniwi, wejdźcie na mój kanał, wejdźcie w informacje i tam macie e-mail pomocniczy, znaczy e-mail do zapytań biznesowych i tam piszecie i tam się pytacie szczegółów o konkursie. I tyle.
Matko Boska, ty się ruszasz.
Także to chyba tyle. Także trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.